Maciej Orłoś. Tajemnicze przygody Kubusia. Czyta autor.
Patrz tam, wyszeptał. Filipek i Kubuś zatrzymali się. Nagle tuż obok usłyszeli czyjś głos.
Teraz czy ja?
Ależ dziku, nie mówi się teraz czy ja, tylko czy teraz ja.
Nie mówi się teraz czy ja, tylko czy teraz ja.
To, co nagrywam teraz, to Tajemnicze przygody Kubusia. Książka, którą napisałem kiedyś dla mojego synka, Kubusia. Kubuś i Filipek spojrzeli na siebie. Po chwili przedarli się przez gęste zarośla i znaleźli się. I znaleźli się na małej łące otoczonej krzakami. To, co zobaczyli, było najdziwniejszym widokiem, jaki można sobie wyobrazić. Jest również w tej książce postać babci, ale Kubuś ma babcię niezwykłą. Nosi w torebce tajemnicze okulary. Kubuś zakłada okulary, które mu daje babcia i staje się niewidzialny i potrafi rozmawiać ze zwierzętami.
My tu trenujemy ludzie mówianie, żeby mówiać po ludziu w noc wigilijną.
Nie no,
Co ta serna tak jakoś ciacho mówia? Chłopaki. Jak mnie poszła?
Bardzo serdecznie zapraszam.
Słucham płyty.